W sercu Polski, pod płaszczem tajemnicy, działa specjalna jednostka policyjna. Znani są jako Łowcy Cieni. Ich misja – zwalczanie najciemniejszych zbrodni, tych, które żerują na najsłabszych. Handel ludźmi, współczesna forma niewolnictwa, jest ich głównym celem. Łowcy cieni nie są typowymi policjantami. To wysoce wyszkoleni śledczy, eksperci w dziedzinie inwigilacji, infiltracji i gromadzenia informacji. Ich praca jest niebezpieczna, często wymagająca działania pod przykrywką w mrocznym świecie przestępczości zorganizowanej. Kieruje nimi głębokie poczucie sprawiedliwości, poświęcenie dla ochrony tych, którzy nie mogą chronić się sami. Rozumieją horror, z jakim borykają się ofiary handlu ludźmi, głębokie fizyczne i psychiczne blizny. Łowcy cieni są promykiem nadziei w świecie, w którym zbyt często panuje mrok. Są cichymi strażnikami, niewidzialną siłą, niestrudzenie pracującą, by postawić handlarzy przed wymiarem sprawiedliwości i zaoferować pomoc ofiarom. Rok dwa tysiące szesnasty. Łowcy cieni byli na tropie bezwzględnej międzynarodowej siatki handlu ludźmi. Ta przestępcza sieć rozprzestrzeniła swoje macki przez granice, wciągając w swoją sieć wyzysku osoby znajdujące się w trudnej sytuacji. Sposób działania gangu był przebiegły i okrutny. Ich ofiarami padały młode kobiety z ubogich środowisk, często z krajów Europy Wschodniej. Zwabione fałszywymi obietnicami lepszego życia, były przemycane do Polski. Po przyjeździe do kraju ofiary były pozbawiane paszportów, ich tożsamość wymazywana. Zmuszano je do prostytucji, ich ciała traktowano jak towar, który można kupić i sprzedać. Handlarze kontrolowali każdy aspekt ich życia, poddając je przemocy, groźbom i zastraszaniu. Łowcy cieni, dzięki żmudnej pracy śledczej, zaczęli składać w całość strukturę tego przestępczego przedsiębiorstwa. Zidentyfikowali kluczowych graczy, osoby werbujące, transportujące, egzekutorów i tych, którzy czerpali największe zyski z tego handlu ludzkim nieszczęściem. Centralne Biuro Śledcze Policji, czyli C B Ś P, odegrało kluczową rolę we wspieraniu śledztwa łowców cieni. Analitycy wywiadu niestrudzenie pracowali, przesiewając góry danych, łącząc fakty. Analizowano transakcje finansowe, zapisy rozmów telefonicznych, a nagrania z monitoringu były skrupulatnie przeglądane.
Śledczy szukali jakiejkolwiek informacji, która mogłaby doprowadzić ich do centrum siatki handlu ludźmi. Tajni agenci infiltrowali sieć, podając się za potencjalnych klientów lub współpracowników. Ryzykowali życiem, by zebrać dowody, zdobyć zaufanie handlarzy, cały czas pracując nad utrzymaniem swojej przykrywki. Presja była ogromna. Jeden fałszywy ruch, jedno potknięcie mogło zagrozić całej operacji i narazić na niebezpieczeństwo życie zarówno agentów, jak i ofiar. Stawka była niezwykle wysoka. Po miesiącach skrupulatnego planowania i gromadzenia informacji nadszedł czas na działanie. Rozpoczęła się operacja Przerwana Łańcuch. Skoordynowany atak mający na celu rozbicie siatki handlu ludźmi. Jednostki policji w całej Polsce ruszyły do akcji, przeprowadzając jednoczesne naloty w wielu miejscach. Kryjówki zostały zdobyte, burdele zamknięte, a kluczowi członkowie siatki handlu ludźmi zatrzymani. Element zaskoczenia był kluczowy. Handlarze, przyzwyczajeni do działania bezkarnie, zostali zaskoczeni. Ich starannie skonstruowany świat wyzysku rozpadł się wokół nich. Naloty przeprowadzono z precyzją i profesjonalizmem, minimalizując ryzyko zarówno dla funkcjonariuszy, jak i ofiar. Łowcy cieni, ze swoim specjalistycznym szkoleniem, byli na czele operacji, dając dowód swojej odwagi i poświęcenia. Wśród chaosu nalotów pojawił się promyk nadziei. Ofiary, tak długo uwięzione w koszmarze, wreszcie były wolne. Kobiety, niektóre ledwie nastolatki, wyłoniły się z cienia, w ich oczach mieszały się strach i ulga. Łowcy cieni traktowali ofiary z najwyższą troską i szacunkiem. Rozumieli traumę, którą przeszły, niewidzialne blizny, które nosiły. Zapewniono im opiekę medyczną, pomoc psychologiczną i wsparcie, aby pomóc im rozpocząć długą drogę do powrotu do zdrowia i uzdrowienia. Akcja ratunkowa nie polegała tylko na zatrzymaniu przestępców. Chodziło o przywrócenie człowieczeństwa. Chodziło o danie głosu bezgłośnym, zaoferowanie szansy na nowy początek tym, którzy stracili wszelką nadzieję. Udana operacja odbiła się szerokim echem w przestępczym podziemiu. Przesłanie było jasne. Handel ludźmi nie będzie tolerowany w Polsce. Rozbicie tej konkretnej siatki przerwało przepływ ofiar handlu ludźmi, przynajmniej tymczasowo. Aresztowania dokonane podczas operacji zadały poważny cios organizacji przestępczej. Dowody zebrane podczas nalotów doprowadziły do ścigania i skazania winnych. Osoby odpowiedzialne za ogromne cierpienie, zadane tak wielu, poniosły odpowiedzialność za swoje zbrodnie.
Jednak walka z handlem ludźmi jest daleka od zakończenia. Siatki przestępcze są odporne, stale dostosowują się do taktyki organów ścigania. Popyt na tanią siłę roboczą i wyzysk seksualny nadal napędza ten ohydny handel ludźmi. Sukces operacji Przerwana Łańcuch podkreślił znaczenie międzynarodowej współpracy w zwalczaniu handlu ludźmi. Siatka przestępcza, która była celem tej operacji, miała powiązania z innymi krajami, co podkreśla transnarodowy charakter tej przestępczości. Organy ścigania z wielu jurysdykcji współpracowały ze sobą, wymieniając się informacjami, koordynując działania i łącząc zasoby. To wspólne podejście było niezbędne do rozbicia siatki i postawienia sprawców przed wymiarem sprawiedliwości. Operacja posłużyła jako model dla przyszłej współpracy, pokazując, że współpracując ze sobą, narody mogą skuteczniej zwalczać handel ludźmi i chronić najsłabszych członków społeczeństwa. Wymiana informacji, najlepszych praktyk i wspólne operacje stały się niezbędnym elementem trwającej walki. Praca łowców cieni trwa. Pozostają czujni, stale dostosowując swoją taktykę, by być o krok przed handlarzami. Kampanie społeczne są kluczowe dla zwiększania świadomości na temat zagrożeń związanych z handlem ludźmi i zachęcania ludzi do zgłaszania wszelkich podejrzanych działań. Wzmocniono przepisy, dając organom ścigania narzędzia potrzebne do ścigania handlarzy. Rozszerzono usługi wsparcia dla ofiar, oferując pomoc tym, którzy wyrwali się ze szponów współczesnego niewolnictwa. Walka z handlem ludźmi to wspólna odpowiedzialność. Wymaga zaangażowania rządów, organów ścigania, organizacji pozarządowych i jednostek na całym świecie. Tylko pracując razem możemy mieć nadzieję na wyeliminowanie tej plagi ludzkości. Historia łowców cieni jest ostatecznie historią nadziei, świadectwem siły ludzkiej odwagi i współczucia w obliczu niewypowiedzianego zła. Ich praca, często wykonywana w cieniu, jest wyraźnym przypomnieniem, że walka o ludzką godność jest ciągła. Każda uratowana ofiara, każdy handlarz postawiony przed sądem reprezentuje zwycięstwo sił dobra. Łowcy cieni są symbolem niezachwianego zaangażowania w ochronę słabszych i pociągnięcie do odpowiedzialności sprawców tych ohydnych zbrodni. Ich poświęcenie jest inspiracją dla nas wszystkich, wezwaniem do działania, by dołączyć do walki z handlem ludźmi i stworzyć świat, w którym każdy człowiek jest wolny od wyzysku i przemocy.